Na promenadzie w Oleśnie królowały rolki, energia i dziecięcy entuzjazm. Tygodniowe warsztaty zakończyły się wielkim finałem, rodzinnymi zabawami na rolkach. Było szybko, kolorowo i radośnie.
Warsztaty naprawdę wyszły świetnie, dzieciaki były zadowolone, jeździliśmy na rolkach z wielką radością, dzieci były zainteresowane. I to widać też po dzisiejszej frekwencji, że te dzieciaki tutaj są. Są nawet rodzice, więc zachęcamy do tego, żeby te aktywności jednak były wspólne.
Dzisiaj rodzinnie, dzieci, żona, wszyscy na rolkach i tak już od jakiegoś czasu sobie razem jeździmy, więc wydarzenie dzisiaj jak najbardziej nam odpowiada.
Przez kilka dni trwała intensywna nauka, od podstaw jazdy, przez doskonalenie techniki, aż po widowiskowe triki. Dzieci z zaangażowaniem trenowały, zdobywając pewność na kółkach i mnóstwo dobrej energii. Warsztaty prowadził doświadczony instruktor, który zarażał pasją do rolek.
Uczyliśmy się podstaw jazdy na rolkach, koordynacji ruchowej, trzymania balansu, stabilizacji, hamowania, skręcania i wszystkiego, co jest im niezbędne do jazdy po ulicy, gdzieś podczas wykorzystywania infrastruktury miejskiej, na skateparku, tak aby złapały sobie odpowiednie podstawy, a potem mogły się już same uczyć i mieć z tego jak największą frajdę.
Nauczyłam się jeździć tyłem i nauczyłam się zjeżdżać z górki. Ja na przykład nauczyłam się hamować, bo nigdy nie umiałam hamować, ale do tyłu już trochę umiałam, ale jeszcze nie tak, żeby po prostu mnie ktoś podpierał, żeby mnie asekurował. Ja nie umiałam jeździć tyłem, a teraz umiem jeździć tyłem.
Finałowy dzień był okazją, by pochwalić się efektami treningów i wspólnie spędzić czas na świeżym powietrzu. Promenada tętniła muzyką, śmiechem i sportową atmosferą.
Mi to też fajnie spędzam czas, bo jest to i świeże powietrze, i fajna zabawa też. Jak z Kają żeśmy chodziły tutaj na zajęcia, to myśmy się i przy okazji uczyłyśmy się nowych rzeczy na rolkach i też żeśmy się fajnie bawiły. Dla mnie jest po prostu fajnie, mamy miłego pana, jest powietrze i fajnie, że nie padało.
Na uczestników czekały nie tylko rolki, ale też mnóstwo dodatkowych atrakcji. Miejski Dom Kultury przygotował gry, zabawy i animacje, które wciągały dzieciaków bez reszty. Zabawa była wspólna, rodzinna i pełna uśmiechu.
Można sobie jechać do innego miasta, wziąć rolki i razem z rodziną zwiedzić miasto na kółkach. Jest to świetna zabawa, świetna inicjatywa.
Radość z jazdy, nowe umiejętności i wspomnienia z wakacyjnych treningów zostaną z dziećmi na długo. Bo najważniejsze to ruszyć z miejsca, najlepiej na rolkach i najlepiej razem.